Powiem wam, śniegu nadupiło, prądu nie ma. No ale co, zobaczymy, na ile telefon starczy, bo wczoraj prąd wyłączyli nam. Jakaś awaria gruba jest. No śniegu jest dziesięć centymetrów. Ciężko było dojechać, bo drogi to też zasypane, te wszystkie dojazdowe. No ale dojechaliśmy i idziemy sobie zobaczyć, co to będzie. No kawałek trzeba będzie z buta szorować, bo dojechać się po prostu nie da. No może i by wjechał, bo tu trochę z górki jest, ale gorzej by było z wyjazdem. A no, dobre. czterdzieści minut marszruty minęło. No i dotarliśmy na miejsce. Trochę zmachany, no ale nic. Zaczynamy za chwilę poszukiwania. No, atreksik gotowy. Tryb jednoczesny, bez udziwnień. Zobaczymy, co tu wyjdzie, no bo śniegu jest trochę, dobre dziesięć centymetrów. Także do pierwszego. Powiem wam tak, mamy już za sobą jakąś dobrą godzinkę łażenia. No jest ciężko, bo nie dość, że jest wysoki śnieg, to jeszcze kurde lepki, się wszystko klei. No i tutaj mamy jeden sygnał jakiś ciekawy, zaraz go będziemy kopać. Także będziemy go zaraz tutaj kopać. Zobaczymy, co to wyjdzie.
Dobra, niby wyszło. Patrzymy. Co to tutaj nam wyszło? Aha. Kurde, fajny sygnał ciekawy. Folia. <laughs> No nic. No i takie rzeczy są. No już parę kapsli też było. No nic. Folia od kiełbasy. Aluminiowy kawałeczek tutaj ktoś kurde wcinał. Pewnie. Powiem wam, się troszkę wystraszyłem. Stado beboków tu przeleciało. Chyba od sapera uciekli i przyszli do mnie. Kurde, tu są jeszcze ślady. No gdzieś tam pewnie żerowały. One naprawdę dobre, może dziesięć metrów ode mnie. Cztery pod takie fajne, wypasione sztuki wyskoczyły. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Elegancja. No nic, póki co za dużo sygnałów nie ma, bo śnieg jest też wysoki. Jakby wam to powiedzieć. No ale sam fakt, klimat jest no prze, przerąbisty, nie? Zobaczcie sami, jak to wygląda. O, wychodzi na to, że chyba sobie tutaj szamały. Zobaczcie, jak pokopały fajnie. Troszkę tam, troszkę tu. Szamanko miały, przerwałem jedzenie. Dobrze, że manta mi nie spuścili. <laughs> No nic, śmigam dalej. Zobaczcie, powiedzcie sami, czy nie pięknie to wygląda. Dla samego tego widoku warto w zimie przyjść do lasu i nawet na spacer przejść się. Niekoniecznie z wykrywaczem chodzić, szukać. Ale spójrzcie, czyż to nie jest piękne? Zima w lesie jest przepiękna. No w końcu jakaś tam sygnał jest. Już tam yy, tak to wygląda obrączka od gołąbka. Aluminiowa cała. Zobaczcie. No w końcu jakiś sygnał.
Tak to same śmieci. Nic ciekawego. Jak to mówią, przyszła zima, fantów nie ma. Ale widoki są przepiękne. Tu też jakieś beboki sobie ryły. Nawet dosyć ostro. Zobaczcie. No nic, idę dalej. Dzisiaj będzie chyba taki bardziej kameralny odcinek. Zobaczymy, czy coś się znajdzie, czy nie. No jeszcze trochę pochodzę. Czas jest. No jest godzina około czternastej. Wtarabaniłem się teraz na takie wzniesienie. No, jak nic nie było, tak dalej nic nie ma. Nie ma co pokazać. Nic ciekawego w każdym bądź razie. No z wyjątkiem chyba to od sapera znowu wpadła. A czekajcie, muszę to wyjąć z kieszeni. Nagrywałem widelec. Kurde, taki powystrzępiany <laughs> trochę, ale jest. No nic, no takiego to jest P R L. Ale jak już jest godzina czternasta, się wtarabaniłem na taką fajną górkę, gdzie jest fajny widok, to trzeba będzie coś opindolić. Tutaj już sobie w domu przygotowałem w takim termosie. Dosyć ciekawy, długo trzyma temperaturę. Także na gorąco, na szybko coś zjemy i przemieszczamy się w tamtą stronę. No i co? Znaczy czas, czas na małe podsumowanie. Co prawda nie było żadnych znalezisk oprócz jakichś śmieci. Nie nagrywałem tego, bo to nie ma sensu, każdy wie, jak kapsel wygląda.
No co tu podsumowywać? No w sumie nie ma co podsumowywać, bo, bo nic nie było ogólnie, można tak powiedzieć. Wyjście jak wyjście według mnie jest bardzo udane, z tego względu, że las jest przepiękny w zimie. Dla samego te, tego, aby przejść się, zobaczyć jak to wygląda i, i tak poddychać świeżym powietrzem, no to jest coś, coś pięknego. Nie zawsze się coś znajduje. Kto chodzi z wykrywaczem, ten wie, o czym mówię. Także można chodzić, chodzić, nic nie znaleźć, a widoki są naprawdę przepiękne. Polecam, ale też trzeba troszkę uważać, żeby coś na głowę nie spadło, bo śnieg jest dość ciężki. No i jest dużo tych gałęzi połamanych, które potem spadu, spadają, nie? No, taka, taka dla mnie też to była taka wycieczka prozdrowotna, można powiedzieć też, bo zapomniałem zapalniczki. Kto wie, o czym mówię, no to wie, a reszta może się domyśli. No tak parę godzin bez zapalniczki w lesie. <laughs> No nic. Do następnego odcinka. Komu się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie kto chce, jakiś komentarz wrzućcie. Do zobaczenia.